47.
No cześć, dzisiaj już ostatni odcinek naszego serialu Hitman.
I'm closing shop at this end. This will be your last assignment. There are two targets.
Mamy misję, musimy zabić, tak, takiego diabła.
Varna Ketlin, former Romanian circus performer who's now a big player in the global grey market, and a CIA operative who's been playing both sides of the fence.
On sobie chodzi tam, zaraz wam wszystko pokażę, i taką babę. I jeszcze mamy zabić jedną babę, co ona nie jest tu pokazana, nie wiem czemu. Dobre, bierzemy bronię.
Ketlin's hosting a masquerade party at the Shark Club in Vegas, and the CIA op will be there.
I chyba żadnej nie bierę broni, bo tutaj się w misji nie przyda. Tu macie pokazany właśnie tego diabła. O, jesteśmy, pojawiamy się tutaj przed takim domem. O. Idziemy tutaj, o. I tutaj sobie stoi taki policjant i on tak sobie rozgląda. I musimy poczekać, aż on się obróci. O, patrzcie, z tyłu mamy tutaj cały taki świat, taki sam jak w tamtej misji, gdzie ten hotel był. Też nie można wychodzić, ale fajny świat. O, poszedł i tutaj teraz idziemy i czekamy, bo tam jest następny policjant. O, teraz jak on idzie, idziemy tak za nim i chowamy się za ten samochód. O, tak o. I czekamy, aż policjant znowu się odwróci i pójdzie tam z powrotem. O, i tak się czaimy. I teraz tak przechodzimy, jak ja robię. I teraz patrzcie tam. Tam będzie kolejny policjant. O, i on idzie tutaj w naszą stronę. Czekamy. On pójdzie tu i też się wróci, a wtedy my za nim pójdziemy. O, idzie już tu. Hitman to jest w ogóle jedna chyba moja z takich ulubionych gier. Fajnie się robi misje, możemy strzelać, nie musimy, możemy robić tajnie, na jumbo. Też lubię GTA, bo mamy tą wolność, że nie musimy robić nic, a dużo się da rzeczy robić. Lubię takie gry, że można różne... No, idziemy tak za nim i tu skręcamy i patrzcie tam na gościa. Wiecie, co on robi? <laughs> Zaraz wam podejdę, zobaczycie bliżej. Patrzcie, koleś żyga dureń pod ścianę. No tak widać fajnie, on se żyga tu. <laughs> Jeszcze się krztusi. O, i przechodzimy tu, o, i podchodzimy. I tam widzicie, tam widać jest ubranko, leży w woreczku. Ale musimy poczekać, aż ten policjant się sobie pójdzie.
No, było, głosowaliście na mojej stronie i wygrali Zagubieni. To będę robił, to już tam trochę robię tą część następną, Zagubieni. To jak chcecie. A prawie Hitman wygrał, ale tak było i no, na trochę więcej tych punktów dla tego, no, dla zagubionych. No i on se idzie, a my tu szybko i po ubranko. O, już mamy fajnie i patrzcie, jakie fajne ubranko, ma taką maskę. Co ja wam powiem, po co to? Ale patrz, garnitur ma, całe te overole nosi. <laughs> Widzicie to? Jakie ubranie. Tu z góry elegancko, a na dole nie. I patrzcie, tu mamy takie dwa światy. Żebym się nie O, tu macie świat zły, tu macie dobry. Ja zrobię zapis wam, pokażę wam, tu macie zły świat.
So these guys are fine.
O, on chce chyba... Nie. Wchodzimy, tu macie... Co? Zdenerwowali się, może ja... Aha, bo ja mam ubranie aniołków. Dobre. O. Tu macie świat piekło. Tutaj strachy takie są, fajna muzyczka leci, bardziej mi się podoba niż ten drugi świat. O, to wam pokażę. Jest tak, widzicie, takie różne, mają oni takie diabelskie różne maski. I we mnie strzelają, bo chyba nie mogę wchodzić, bo wyglądam aniołsko. I oni się denerwują. O, patrzcie, ile tu ludzi tańczy. W ogóle patrzcie, jak dużo ludzi, tak jak wtedy było w jednej misji. Spróbuję ich zabić tutaj bombą. Czekajcie. <laughs> I leżą zabici, ile ludzi. O, patrzcie, tu nawet widzicie, co tu pływają rekiny. To jest taki fajny, właśnie mi się ten świat podoba, ale chciałem wam tylko tak pokazać. To już... No, a my mamy iść tutaj do drugiego świata, do nieba. Oni mają takie dziwne maski takich dzidziusiów, takie nie wyglądają, jakby to było jakieś... O nie. No tak, bo to niebo. No i on nas tu bzykaczem. Nie wiem, czemu tamten od razu zaczął we mnie nawalać.
Thanks. You're all set.
Dobra. Wchodzimy i jedziemy teraz do świata dobry, dobry taki, on tam, fajna muzyczka jest spokojna. I nie taka fajna, taka jak w piekle, tylko taka spokojna i tam jest takie nudy są, tak powoli. I tak niebiesko jest. Takie niebo.
No. I jesteśmy i patrzcie. Tu macie taki właśnie... Tutaj macie taki koncert. I tutaj są ludzie ubrani tak jak my. Patrzcie, jaki podobny. Też mają takie maski. I teraz my musimy znaleźć tutaj tego diabła, bo moglibyście pomyśleć, że jak macie zabić diabła, to idziecie tam do złych, do piekła. A właśnie on tutaj sobie chodzi, ten diabeł. Musimy go... O! I tą babę, co ona teraz śpiewa, to też mamy ją zabić, a nie było pokazane, ale musimy ją zabić. I ona robi teraz koncert i będzie śpiewać. O. A ja tutaj gdzieś muszę znaleźć teraz... Dobra, nie. Idźmy teraz tutaj normalnie. I tutaj, tu będą takie kible. Tu o. I tu. I wchodzimy tu i się chowamy tu o. I czekamy, aż diabeł przyjdzie, on przyjdzie się wysiurać. Wyciągamy skakankę i czekamy. Ktoś idzie? A, to nie, to jest... On powinien tu przyjść, bo on se tu chodzi. Idzie, idzie! Dobre. Czaimy się, o. I on tu... No, zawijamy go. O! I zabieramy jego wszystko i przebieramy się za niego. I wiecie, on ma taką teczkę. Jeszcze na razie wam nie pokażę, co jest w tej teczce. Nie wiem, czy wam pokażę, ale chyba pokażę. Teraz wracamy do gdzie tam śpiewała.
O! Skończył się koncert! Gdzie ona teraz jest? Która to? Wszystkie baby takie same są. O! To chyba ona. Podchodzimy do niej i ona coś do nas będzie mówić.
You are one.
I musimy iść tam, gdzie ona idzie. Idziemy za nią. Ładne tu mają tą halę. Ale tam fajnie, tam w tych złych. Fajnie tak czerwono. Fajna muzyczka, tak tańczą ludzie.
I could get used to a guy like you.
A nie, tutaj tak. Co? W ogóle nie straszny taka maska. No rusz się! Idziemy tu za nią. Teraz uwaga! Musimy przygotować się i wyciągnąć skakankę. Szybko. I za nią od razu ją dusimy. Ona by chciała nas zabić. Tak jak ta baba u świętych Mikołajów tam w misji, co chciała nas zabijać, ta też. Patrzcie, jaki ona ma fajny taki scyzoryk. Fajny taki, ja mam też podobny. To fajne są. Ładnie wygląda. No i bierzemy i podchodzimy, tu macie taki komputer. I patrzcie, oni tam mają jakiegoś hitmana. Grają w jakiegoś hitmana chyba. Dziwne to jest, ale musimy tutaj do tych komputerka coś robić, bo inaczej to misja nie będzie zrobiona. I bierzemy i wychodzimy stąd. Baba niech leży, to nikt jej nie znajdzie. Teraz musimy iść do windy z powrotem na dół. I do świata złych idziemy. O, patrzcie na jaki ryjec, to jest straszna maska, nie te dzidziusie. Patrzcie, jaki jedno oko małe, duże, drugie i fajne takie zębiska. To jest straszne. Można się przestraszyć. O, idziemy tutaj do tych. Oni już nas nawet nie będą szukać broniek, bo my jesteśmy diabeł i my jesteśmy jak chyba takim ważnym w tym piekle, że aż możemy nawet brać pistolety. Wchodzimy. Teraz, o, ta muzyczka fajna jest.
Idziemy właśnie tak. Tutaj i... To jest ta baba. Ona, żeby nas nie widziała, bo będzie coś tam gadać. O. I tutaj jej przymajstrujemy trochę przy klawiszach, żeby tam zaraz zobaczycie, co się stanie. Bo tą babę mamy zabić. O. Widzicie? Ona robi tutaj też takie jakby pokazy. Tak się bawi, ognie tam jej lecą. Ona jakby tak... Ona ten ogień tak przywołuje, a my jej tam zepsuli i zaraz zobaczcie, co się stanie. Czekaj, chcę lepszy... O, to dobrze widać. Teraz na razie jeszcze dobrze jest, ale zaraz się coś stanie. No.
That pyro show was amazing.
O!
The shark attack at the end was so realistic.
Patrzcie na to!
How you figure she did that?
<laughs> Ona się pali teraz. I patrzcie dalej. <laughs> Dalej. Teraz jeszcze nie. Patrzcie dalej. I płynie sobie rekin. <laughs> Zjadł babę. To dobre jest. I teraz... I podchodzimy tutaj. Jest taki diabeł.
Ah, Mr. Fort.
O, i on z nami gada i on chce się z nami bić. I będziemy się strzelać. Patrzcie, to jest prawdziwy diabeł, nie jakieś takie maski ma, tylko bardziej takie maruszki normalnie na głowie, a nie tak w maskę. Taki prawdziwszy. Idziemy razem tutaj do takiego tego. Ale ta baba, ona się wtedy <laughs> spaliła, jeszcze ją zjadło. Czemu on tak się na mnie gapi?
Here we stand.
O! Teraz mamy strzelankę. Teraz ja nie wiem, czy będzie najtajniej, jak my się będziemy strzelać. Ale dobre, patrzcie. Ciągamy steczki. Patrzcie, jaki super karabin mamy w teczce. To jest fajny karabin. I ten, on, diabeł w nas strzela. I teraz musimy go zastrzelić. O. On nie był jakiś trudny. I bierzemy jego tam klucz, żebyśmy stąd wyszli. Tylko teraz nie wiem, bo my się strzelali, to trochę takie nietajne było. Ale musi być najtaniej. Nie chcę od nowa. Dobra, teraz już wszystkośmy zabili, zrobili i wychodzimy z powrotem windą do góry.
Jedziemy. Musimy teraz pójść do takiego samochodu. On gdzieś tu stał. No. I śmy uciekli. Zaraz zobaczymy. No. Ja się z wami żegnam. To był Hitman 4. Taki serial i fajnie.